Anna Dobroć.
Bisior, bisior.
Jesteśmy tutaj po to, aby powiedzieć wam, że Muzo T V nadchodzi wielkimi krokami, aż sami się boimy, jak wielkie są te kroki. Chcielibyśmy was poprosić o to, abyście pomogli nam współtworzyć jeden z fajniejszych programów, które już niedługo pojawią się w waszych telewizorach.
Albo tak naprawdę, jak sobie pomyślimy, to stworzyć ten program, bo to będzie wasz program. To wy zdecydujecie o tym, jakie teledyski tam zobaczycie, kto się objawi, jacy artyści się pojawią. No i oczywiście wy sami będziecie te ulubione kawałki zapowiadać.
Po prostu chcemy zobaczyć wasze mordki w waszej telewizji. To jest bardzo proste. Bierzecie telefon albo prosicie kolegę lub koleżankę, żeby wziął do ręki aparat fotograficzny. Krótka zapowiedź. Postarajcie się przez chwilę być V J-ami. Przypomnijcie sobie swoje ulubione postaci ze świata muzycznego i zapowiedzcie ten wasz ulubiony klip. Na przykład
Muzo T V daje szansę pokazania się w telewizji i zaprezentowania swojej ulubionej muzyki. Pomyślałem, że to coś dla mnie.
Każdy z nas ma taką piosenkę, która mu się kojarzy z najlepszymi chwilami.
Z tej strony Magda. W dniu dzisiejszym chciałabym zapowiedzieć utwór.
Siema, tu mówi T M R albo Kemet, jak kto woli.
Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam zapodać kawałek mojego, nie ukrywam, ulubionego zespołu.
Jeżeli wy przygotujecie swoje materiały i swoje zapowiedzi, przesyłajcie je do nas mailem. Nic prostszego. Moje muzo małpa muzo kropka t v.
Czekamy na wasze zgłoszenia. Moje muzo już niedługo na waszej antenie i na naszej antenie. No i co? Pozdrawiamy was. Oczekujcie i wyglądajcie w kierunku telewizora.